Hello World, USA here. Mamy za sobą pierwsze od 13 lat zawody najwyższej rangi w skokach narciarskich rozgrywane w Ameryce Północnej. Po igrzyskach w Vancouver nie było nam po drodze z tamtą częścią świata, a szkoda. FIS tak bardzo żonglował Ironwood w kalendarzu, że aż wylądowaliśmy na przedmieściach Nowego Jorku na skoczni, która swoimi parametrami przypomina nudny i depresyjny obiekt w Lahti. Czy warto było pójść spać trochę później? Czy skoki narciarskie w USA to dobry pomysł? Czy skocznia, która niegdyś była terenem igrzysk, jest adekwatnym miejscem do skakania w dzisiejszych czasach? O tym dowiecie się w dzisiejszym, mocno spóźnionym odcinku. Cześć Państwu, Rudek z tej strony, a to kolejny odcinek Punktu HS.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Ciekawe, czy dożyjemy czasów, gdzie punkty HS będą regularne. Tak, dożyjecie do tych czasów. Czy chcielibyście, aby Lake Placid było co rok w Pucharze Świata? Tak, chcielibyśmy. Rudek, czy chciałbyś, żeby Sapporo i Zakopane wyleciało z kalendarza Pucharu Świata? Wielka Krokiew mogłaby zostać. Fakt, że obecnie większość ludzi z insiderskim podejściem do skoków narzeka na ten obiekt, nie zwalnia go z tego, żeby w tym kalendarzu był. Poza tym, nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam tą atmosferę święta skoków, gdzie tysiące ludzi dopinguje tak samo i Sabirżana Muminowa, i Dawida Kubackiego. To jest coś, co powoduje, że inne obiekty mogą się schować. Problemem dla mnie jest brak osłony przed wiatrem. Jeżeli już zdecydowano się wydrenować las okalający skocznie, można byłoby się pokusić o siatki przeciwwiatrowe, co być może ograniczyłoby problem. Co do Okurayamy, nie lubię tej skoczni, już bardziej wolę Hakubę, a z chęcią w Pucharze Świata zobaczyłbym Zao lub obiekty w Zhangjiakou. Mackenzie Intervale Ski Jumping Complex to 5 obiektów, na których dość regularnie odbywają się krajowe zawody w skokach narciarskich. Można znaleźć tu obiekty szkoleniowe K10, K20, K48 oraz dostosowane do wymogów FIS K90 i K115. Ostatnie zawody w ramach Pucharu Świata odbyły się tutaj 2 grudnia 1990 roku. Wygrał je André Kiesewetter przed Stefanem Zindem i Ernstem Vettorim. Warto dodać, że 17 był wtedy Aleksander Pointner, a 39 Noriaki Kasai. Przez 21 lat rekordzistą skoczni był Veli Matti Lindström, który 2 lutego 2002 roku uzyskał na tej skoczni 135,5 metra.
Piątek. Wielu z nas nie mogło się doczekać, aby zobaczyć skoczków na starcie. Po dwóch wygranych Wellingera w treningach, były mistrz olimpijski wyrastał na jednego z faworytów zmagań. O 23 czasu polskiego przyszła pora na pierwsze podejście do eliminacji, które po kilku słabych skokach, w tym ratującym się przed upadkiem Deckerem Deanem, zostały odwołane i przeniesione na dzień następny z powodu wiatru. Dzień później drugie podejście do eliminacji już zakończone zostało sukcesem. Współautorem takowego został Andreas Wellinger, który zdeklasował resztę stawki. W 50 mieliśmy trzech Polaków, w tym trzech w top 10. Nie zakwalifikował się tylko Janek Habdas. Konkurs pochłonął również Pilcha i Wąska, którzy nie dali rady wejść do drugiej serii. Ich los podzielili również Gio Bresadola, Peter Prevc, Manu Fettner i Johann Andre Forfang. Po pierwszej rundzie z kapitalnym skokiem na 136 metrów prowadził Ryoyu Kobayashi przed Hayböckiem i Zajcem. Top 3 Pucharu Świata zgodnie okupowało tyły. Szósty Granerud, 10. Kubacki, a Lanišek 16. Piąta lokata Wellingera dawała mu niezłą furtkę do ataku, musiał jednak liczyć na pomoc Ryoyu lub warunków. Tak jak wspomniałem wcześniej, w 30 mieliśmy jeszcze 13 Zniszczoła i 17 Żyłę. Druga seria zaczęła się od przeciągania startu Dominika Petera, ale udało się ją w miarę szybko rozegrać. Żyła zjechał o dwa miejsca, Zniszczoł po skoku na 123 metry utrzymał swoją pozycję, a Kubacki wszedł do top 6. Tak jak się spodziewałem, w drugim skoku zaatakował Wellinger i przy słabym skoku Kobayashiego zepchnął go na drugi stopień podium, samemu po raz pierwszy od 3 grudnia 2017, zgarniając 100 punktów, a trzeci skończył Daniel Tschofenig. Dopiero siódmy był Halvor Egner Granerud, kończąc swoją serię podium z rzędu na 12. O 23 naszego wielkiego polskiego katolickiego czasu przyszła pora na teatr jednego aktora i jego pomocnika oczywiście. Dawid Kubacki nie pozostawił złudzeń i w pierwszym w historii skoków narciarskich rozegranym w ramach Pucharu Świata konkursie duetów był najlepszy. W nieoficjalnej klasyfikacji indywidualnej zdobył 412,3 punktu, dokładając do tego dorobek Piotrka Żyły wychodzi nam 880 punktu po 6 skokach. Najdłuższym skokiem konkursu mógł poszczycić się Kraft, skacząc aż 130,5 metra, ale on i Daniel Tschofenig nie byli aż tak równi jak podopieczni Thurnbichlera. Niedziela zaczęła się wygraną Kubackiego i ósmym miejscem Zniszczoła w kwalifikacjach oraz niespodziewanymi problemami technicznymi Anže Laniška, który odpuścił sobie już chyba wyścig o kulę. Konkurs nie należał do najlepszych w tym sezonie. Granerudowi do prowadzenia po pierwszej serii wystarczyło zaledwie 125 metrów. Wąsek, Habdas i Pilch postanowili obejrzeć sobie drugą serię z trybun, a Żyła i Kubacki w pierwszej połowie oddali słabe skoki, co plasowało ich daleko w stawce. Na półmetku poza wcześniej wspomnianym Granerudem podium okupowali Kraft i Wellinger, czwarty był Ryoyu Kobayashi. Poza drugą rundą, oczywiście poza wcześniej wymienionym Habdasem, Wąskiem i Pilchem, jeszcze obaj bracia Prevc, Fettner, Tande, Bresadola czy Vlad Zografski, któremu zabrakło 0,3 Punktu do zdetronizowania Forfanga. W drugiej połowie zmagań nie poradził sobie Piotrek Żyła, który po swoim słabym skoku zjechał na dno tabeli. Wykorzystali to choćby Mackenzie Boyd-Clowes i Markus Eisenbichler, których długie loty mogły dawać im nadzieję na awans. Dawid Kubacki postanowił dać nam do zrozumienia, że pierwsza próba była tylko jego wypadkiem przy pracy, co ostatecznie skończyło się siódmym miejscem, a w czubie rozgorzała prawdziwa, kapitalna bitwa na odległości. Granerud ostatecznie się obronił, ale musiał odpierać ataki i Wellingera, i Krafta, i Geigera, i Kobayashiego. Każdy z wymienionych oddał kapitalną próbę poza 130 metr. Podsumowując, Granerud może i nie zrównał się z Ahonenem, jednak dalej gna po drugi kryształ i nie zamierza odpuszczać. Walka zapowiada się ciekawa, bo do grona zwycięzców w tym sezonie postanowił dołączyć Wellinger, który zaczyna wracać do formy z sezonu 16-17, czy też z sezonu później. Czy będzie powtórka z rozrywki i Andy, tak jak w Lahti 6 lat temu, zostanie podwójnym wicemistrzem świata? Przekonamy się już niedługo. Skok weekendu Ryoyu Kobayashi 136 metrów, sobota. To jest właśnie ten Ryoyu, którego zawsze chciałem oglądać. Zawodnik weekendu Andy Wellinger. Miło się patrzy, gdy Andreas zaczyna powoli iść w górę z wynikami, mając w pamięci fakt, że niedawno jeszcze walił czołem o bóle w Fiskapie. Zaskoczenie weekendu Mackenzie Boyd-Clowes. W niedzielę drugi skok dał mu drugą dziesiątkę zmagań i bardzo dobrze. Cieszy fakt, że outsiderzy starają się jeszcze mieszać w zabetonowanej czołówce. Dzięki serdeczne za oglądanie. Był to kolejny odcinek Punktu HS. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba. Jeżeli tak, dajcie na łapkę w górę, zostawcie suba. W trybie ekspresowym postaram się jeszcze dla Was przygotować HS z Rasnowa. Mówił do Was Rudek, na razie, cześć.